Podczas nadzwyczajnego zjazdu delegatów, który odbył się w sierpniu, wybraliśmy nowego prezesa naszego okręgu. Honorowym gościem był, o czym wielu z nas już wie, prezes Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego Dionizy Ziemiecki. Odwiedził też nasze łowisko na Sicinie i Goleniowski Ośrodek Hodowlano-Zarybieniowy. Korzystając z okazji, zapytałem go o możliwość powrotu do jednej opłaty krajowej, która upoważniałaby członka P Z W do łowienia we wszystkich okręgach w Polsce. To nie takie proste, odpowiedział prezes, bo każdy okręg musi teraz podpisywać umowy dzierżawy z regionalnymi zarządami gospodarki wodnej.
Dziś przy każdej jednej dzierżawie, która rozpoczyna się konkursem, składa się operat rybacki, który mówi o kwestii presji wędkarskiej, a to ma przełożenie później na kwestię zarybień. My jesteśmy dzierżawcą wody, natomiast wszystko, co jest w wodzie, jest własnością państwa. Od ubiegłego roku, ponieważ była taka wola delegatów Krajowego Zjazdu, rozpoczęliśmy pracę na temat wprowadzenia składki właśnie ogólnopolskiej. Z przykrością mogę powiedzieć, że delegaci, którzy reprezentowali okręgi i zgłosili taki postulat, w momencie rozmów na ten temat stwierdzili, że absolutnie są przeciwni. Tu przede wszystkim my musimy do końca określić swoją wolę, w którym kierunku zmierzamy. Jeżeli określimy, co dla mnie, dla człowieka, który jest w tym związku od sześćdziesiątego siódmego roku i pamięta właśnie to, o czym pan mówił, o składce krajowej, czyli mogłem łowić wszędzie po opłaceniu składki. Było to bardzo dobrą rzeczą. Jeżeli tą wolę będziemy bardzo mocno przedstawiać, to podejrzewam, ja nie mówię za miesiąc, za pół roku, czy nawet za rok, być może za dwa, być może za trzy, ale wreszcie przekonamy naszych decydentów, że ta rzecz jest potrzebna, że my potrafimy to zrobić. Do tego jest między innymi potrzebna centralna baza danych, żeby pokazać osobom, które decydują, że my panujemy nad tym. Że praktycznie rzecz biorąc, jeżeli na daną wodę, na dany obwód jest duża presja wędkarska, to wtedy stosujemy tam dodatkowe zarybianie. Przyrzekam, jestem wędkarzem, przyrzekam, że do tego będę dążył.